Pomysł, aby w pierwszej lidze rozegrać play-off o ostatnie premiowane awansem do elity miejsce, okazał się być trafiony w dziesiątkę. Było ciekawie, albo bardzo ciekawie. Do przedostatniej kolejki walczyły ze sobą trzy świetne ekipy, a mianowicie Partnex, Blue Energy, Hilton Hotel Gdańsk oraz Tele Piast Przymorze. Przed ostatnim meczem sezonu prowadzi Partnex, ale to Hilton Hotel, a właściwie sensacyjny zdobywca trójmiejskiego kocura, czyli grupa Lotos, rozdaje karty. Hilton potrzebuje 3 punktów, a zachował szansę na awans dzięki jednobramkowemu zwycięstwu nad Telepiastem Przymorze. Ci ostatni naprawdę zrobili wiele, aby do końca liczyć się w walce o promocję, jednak zabrakło nieco szczęścia. Z Filipem Jankowiczem rozmawiałem tuż po wygranym meczu z Zełbą Gdańsk.
No kilka meczy słabo zagraliśmy, nie na naszym poziomie. Coś tam nie wychodziło, nie wiemy co, ale teraz jest coraz lepiej. Mamy nadzieję, że znowu baraże będą nasze. Naszym celem znowu był puchar. No niestety, może tylko najlepsza obrona nam wyjdzie.
Obrona też nie, jednak jednemu z zawodników na pewno należy się miano zwykłego bohatera za uratowanie tajemniczej niewiasty od ciężkiego nokautu. Popularne telewizory nie mają czasu na rozpamiętywanie niepowodzenia, ponieważ już rozpoczął się kolejny sezon Ligi Halowej Red Box Ergo Arena. Tam w superkomfortowych warunkach z wysokiego C rozgrywki na Teraflexie rozpoczęły zespołu Portu Lotniczego oraz WSAiB, pokonując odpowiednio Hellmana oraz Alpro Gdańsk, ale o tym w osobnej relacji.
No to pozdrawiam moją dziewczynę, tutaj Agnieszkę. Można na nią kamerkę? Tutaj ta, co się zasłania. Tak, ten trochę jej przeszkadza ta moja piłka, ale jakoś żyje, na szczęście. No i pozdrawiam dziewczyny ode mnie z drużyny wszystkie. I tyle.